Hej, cześć, witam Was. Moi drodzy, zobaczcie, jest dosyć zielono, ale jak sami widzicie, też nie jest słonecznie. Mówię o tym dlatego, że tak naprawdę kiedy nie ma zbyt dużego słońca, to wtedy dzieje się to, co się dzieje. Dzieje się tak, że jest mokro. O, sami. Tu na przykład jest błoto, jak widać na załączonym obrazku. Więc, moi drodzy, nie jest to wcale tak gorąco, tak jak ostatnimi czasy. To dobrze. To dobrze, bo przynajmniej ziemia nie będzie tak sucha. Zresztą jeszcze nawet teraz aktualnie jeszcze trochę kropi, ale to nic. Ważne jest tylko to, że nie ma zbyt dużego deszczu. Musiałem przed chwilą przejść przez ulicę, więc tak to właśnie jest. O tyle jest dobrze, że nie ma takiego sporego deszczu, więc tak naprawdę jest w miarę ok. Tylko trochę kropi i tego się trzymajmy. To się z wami żegnam, pa.